Cześć Wam. Dzisiaj porozmawiamy o tych, co im się udało, a także nie udało pozostać w Sejmie. Zaczniemy od Bosaka, który zostaje na pozycji wicemarszałka Sejmu, bo PiS tak naprawdę stanął okrakiem.
Panie ministrze Macierewicz, rozumiem, że w trybie wniosku formalnego.
Porozmawiamy także o Braunie, który notabene jeszcze dzisiaj nie wylatuje z Sejmu, ale jego droga wyjścia z Sejmu właśnie się zaczęła. A także o tym, jak Sienkiewicz się bronił, a raczej może nie bronił, ale jak pokazując fakty terroru i hejtu, który wylewał się z T V P, musiał po prostu podjąć radykalne decyzje.
Dlatego uznałem, że działając w stanie wyższej konieczności, mam obowiązek natychmiast przystąpić do działania.
Ale do tego także Donald Tusk, który ujawnia listę milionerów PiSu, takich, co zarabiali trzy, a nawet dwanaście milionów rocznie, dostając te pieniądze od maszyny hejtu i nienawiści szerzonej przez PiS.
Ja się nie dziwię zresztą, że wnioskodawców praktycznie nie ma na sali.
Cześć, ja mam na imię Sebastian. Dzisiaj na moim politycznym vlogu zacznę od Andrzeja Dudy, który sam strzela sobie w kolano, ale Andrzej zapomina, jako wytrawny narciarz, że ma dwa kolana. Wtedy na pomoc przychodzi prezes Sądu Najwyższego, pani Manowska, która strzela mu tak naprawdę w drugie kolano. Kilka dni temu prezes Sądu Najwyższego, pani Manowska, pani profesor chyba Manowska, stwierdziła, że jest wieloletnią przyjaciółką Andrzeja Dudy. Spotykają się w domu, w Krakowie, u nich, u niej. Pani Manowska bez ogródek i bez zażenowania o tym mówi.
Czy sędziowie powinni spotykać się z politykami, pani zdaniem?
Było spotkanie.
Nie.
Znam pana prezydenta od ponad siedemnastu lat i odwiedzaliśmy się i odwiedzamy od czasu do czasu również prywatnie. Ja byłam u pana prezydenta i u pani prezydentowej w Krakowie.
W sumie osobiście, okej, no znają się, lubią się, tylko jest problem. Ona jest sędzią Sądu Najwyższego, a on jest prezydentem. Jest to taka trochę chora zależność towarzyska. Osobiście mam koleżankę Ulę, sąsiadko, pozdrawiam, która jest mecenasem. Jej mąż natomiast jest sędzią. I wydaje mi się, że bardzo często przy obiadku niedzielnym rozmawiają o pracy, o sprawach. Domyślam się też, że przestępcy bardzo często szukają właśnie takiej mecenas czy mecenaski, która ma w prostej linii dostęp do sędziego danego sądu. Czy to jest moralne? Nie wiem. Czy ciężko jest rozdzielić taką sytuację, gdzie mamy do czynienia z mężem i żoną? No jest to bardzo trudne. Ale w wypadku Andrzeja, Andrzej poszedł o krok dalej. Andrzej stwierdził, że takie coś powinno być ukrócone.
Nie powinni siedzieć przy jednym stole, to oni razem się nie mogą napić przysłowiowej wódeczki? No powiem tak, niestety nie.
W moim zdaniem niestety nie.
Dokładnie, panie Andrzeju, ma pan w stu procentach rację. Nie rozumiem, czemu robi pan z siebie mało poważną osobę i zamiast odciąć się od Manowskiej, z dumą pan informuje o kolejnych waszych kolacyjkach i obiadkach. Czy pan już naprawdę nie ma innych znajomych? Czy te osiem lat łamania konstytucji, prawa i robienie z siebie debila spowodowało, że nikt już z panem się nie chce spotkać na kolację czy obiad? Wie pan co, ma pan jeszcze Agatę. Proszę do niej zadzwonić. Może ona się zaloguje zamiast Wąsika i Kamińskiego do pana na kolację. W sumie to nie wiem, jak jest z życiem towarzyskim Andrzeja, ale za to wiem, że wy robicie doskonałą robotę. Mój kanał w ostatnim miesiącu ma więcej oglądalności i więcej subskrypcji niż przez połowę dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Wasze subskrypcje, komentarze oraz lajkowanie dają nie tylko mi kopa do dalszego działania, ale także pozwalają docierać do coraz szerszego grona widzów, co powoduje, że ciekawe tematy, lokalne tematy pojawiają się w kręgu mojego zainteresowania. Dziękuję Wam za każdą subskrypcję, lajka oraz komentarz i oczywiście proszę o więcej. Pamiętam także o Waszych komentarzach. Te najciekawsze cytuję. Jednym z nich jest mój ulubieniec. Dziecko komuny, co ty pleciesz? No w sumie faktycznie urodziłem się w siedemdziesiątym ósmym roku, była komuna, więc można mnie nazwać dzieckiem komuny. A co pletę? No mówię tylko i wyłącznie prawdę o tych nierządach Prawa i Sprawiedliwości. Jeżeli ta prawda cię boli, sorry, przepraszam, nie musisz oglądać moich materiałów. A, i jeszcze jedna mała niespodzianka na koniec tego materiału. Jeden z moich ulubieńców
Na konferencji prasowej, o której pisała również Gazeta Wyborcza.
PiSu, pan Matecki. Są nowe informacje na jego temat, warto zostać do samego końca. Drugi dzień posiedzenia Sejmu owocował wieloma dziwnymi sytuacjami. Jedną z nich jest szantaż pana Błaszczaka. Tak, dokładnie, pan Błaszczak zaszantażował koalicję piętnastego października.
Jeśli ten warunek nie zostanie spełniony, informuję, że Klub Parlamentarny Prawa i Sprawiedliwości nie będzie uczestniczył w głosowaniu w sprawie odwołania z urzędu wicemarszałka Sejmu. Dziękuję.
Albo dacie nam to, co chcemy, albo my nie będziemy głosować. No to taka trochę zabawa w piaskownicy. Daj mi tą łopatkę, bo zabiorę swoje wiaderko. Prawda jest taka, że PiS od samego początku miał problem z Bosakiem. Konfeder- Co do zasady, PiS chciałby połknąć Konfederację i odwołanie Bosaka dawało im tą małą szansę. Gdyby zagłosowali za jego odwołaniem, pokazaliby, że są w koalicji piętnastego października. Gdyby, za, gdyby zagłosowali za jego pozostawieniem, pokazaliby swoim wyborcom, że tolerują to, co Braun robił z gaśnicą w Sejmie.
Oczywiście mogli się wstrzymać i wtedy powiedzieć, że niby nie jesteśmy za, niby nie jesteśmy przeciw, w sumie to my nie wiemy, gdzie jesteśmy, ale opinia publiczna by i tak powiedziała, że wstrzymanie się od głosu w takiej sytuacji powoduje tylko tyle, że tak naprawdę PiS nie ma swojego zdania. Może Kaczyński nie wiedział, czego chce. Wtedy te tęgie głowy PiSu siedziały i kombinowały i wymyśliły. Wyślemy Błaszczaka i zaszantażujemy ich, że jak nam nie dadzą wiaderka, to zabierzemy swoje łopatki. A w telewizji Republika powiemy, że nie poddajemy się pachołkom rosyjsko-niemieckim. Czasami się zastanawiam, czy Tusk jest Niemcem, czy Ruskim. No dobra, napiszcie mi w komentarzu o tym. Jednak jak się okazuje, Bosak zostaje. PiS zrobił to, co powiedział. Chyba pierwszy raz do, dotrzymali słowa i nie brali udziału w głosowaniu. No ale okej. Osobiście ja lubię pana Bosaka. Czasami jest nawet dowcipny. Nie zgadzam się z jego poglądami, ale lubię czasami jego dowcip, szczególnie ten, który wczoraj pokazał w stosunku do Macierewicza.
To w jakim trybie, panie ministrze?
W trybie odpowiedzi na
Odpowiedzi udziela przedstawiciel rządu. Państwo już nie jesteście w rządzie.
Ogólnie to, moi, ogólnie to moim zdaniem szkoda by było chłopa teraz pozbawiać tego stanowiska. Pamiętajcie, w domu trzecie małe dziecko, żona, która spotyka się z nim w pracy, chłopu jest potrzebne dodatkowe zajęcie, więc fajnie, że został tak naprawdę na stanowisku wicemarszałka. Zanim jednak przejdziemy do dziwnej sytuacji, jaka wczoraj też miała miejsce w polskim Sejmie, kiedy Sejm ukarał Kaczyńskiego, chciałbym podziękować wam wszystkim, którzy wspieracie mój kanał. Jest tutaj was naprawdę duża lista. Dziękuję wam za każde wsparcie, za każdego super lajka czy super podziękowanie. Jesteście dla mnie naprawdę wielkim wsparciem, które, tak jak powiedziałem, motywuje mnie do dalszej, cięższej pracy. Ale wróćmy do dziwnego zdarzenia z posłem Kaczyńskim. Nie wiem, czy wiecie, poseł Kaczyński został ukarany za swoje haniebne słowa mówiące o tym, że Donald Tusk jest niemieckim szpiegiem. Albo agentem, już nie pamiętam, chyba agentem, przepraszam. Za te słowa, które wypowiedział kiedyś naczelnik, dzisiaj został ukarany najdelikatniejszą karą, jaką mógł być ukarany, tylko i wyłącznie dostał naganę. Ciekawy jestem, jak długo Kaczyński wytrzyma w spokoju i nie będzie obrażał Tuska albo innych członków koalicji piętnastego października. Jak zawsze na Twitterze mam mocniejszy komentarz co do tej sytuacji, dlatego zapraszam Was także na mojego Twittera. Link znajdziecie tutaj albo w opisie do tego filmu. Tam się dzieje polityka bez cenzury. Minister Sienkiewicz zostaje na stanowisku, a raczej, jak to PiS go nazywa, pułkownik Sienkiewicz zostaje na posterunku.
Pan jest tchórzem, panie pułkowniku służb specjalnych Sienkiewicz.
Dla pisowców bycie pułkownikiem to obraza. Dla nich wszystkich bycie kimkolwiek jest obrazą, bo lepiej się steruje nikim niż kimś. Natomiast dla pana ministra Sienkiewicza te czasy, kiedy był pułkownikiem, są dumą.
Moi polityczni oponenci mówią o mnie pułkownik, podpułkownik, Traktując to słowo jak obelgę czy formę poniżenia. Ja natomiast jestem dumny z tego, że jestem byłym wysokim oficerem, że tworzyłem fundamenty pod niepodległą Polskę.
Wotum nieufności, jakie zgłosili pisowcy, od początku było skazane na niepowodzenie, a cała debata na ten temat wywołała w nich tylko frustrację, która spowodowała, że musieli uciec, bo bali się prawdy, którą za chwilę nie tylko minister Sienkiewicz, ale także Donald Tusk powiedzą z trybuny sejmowej.
Ja się nie dziwię zresztą, że wnioskodawców praktycznie nie ma na sali.
Co ciekawe, minister Sienkiewicz nie chciał w trakcie debaty się bronić. On tylko chciał pokazać fakty, które na temat T V P i całej machiny hejtu są miażdżące. Chciał pokazać także, jak setki milionów złotych z T V P były wypompowywane do swoich, no w sensie do działaczy PiSu, ale także chciał pokazać, iż machina hejtu, którą zarządzał Kurski, a później Olechowski, nosi nazwiska dwóch najgorszych tragedii, jakie miały miejsce w ostatnich latach.
Media publiczne pod rządami PiS są współodpowiedzialne za tragedię prezydenta Adamowicza. Podobnie jak rozgłośnia regionalna ze Szczecina jest współodpowiedzialna za samobójczą śmierć Mikołaja Filiksa.
Maszyna hejtu, jaka była organizowana przez Kurskiego, Kaczyńskiego czy Olechowskiego, ma twarz właśnie tych dwóch tragicznych ofiar. Oczywiście T V P zarządów Kaczyńskiego, tak mówię specjalnie zarządów Kaczyńskiego, bo wszyscy wiedzą, że to Kaczyński rządził z tylnego siedzenia, starało się walczyć o swoje dobre imię w sądach. To jest eufemizm, dobre imię T V P. No ale dobra. Jakby nie było, prawnicy T V P próbowali udowodnić, że oni nie są odpowiedzialni za te dwie wcześniej wspomniane tragedie. Co ciekawe, sądy nie przychyliły się do ich twierdzenia. Debata w sprawie Sienkiewicza ogólnie była dość nudna do chwili, kiedy na trybunę wszedł Donald Tusk i zaczął obnażać skalę rozkradania kasy w T V P. Oczywiście Donald Tusk nie zapomniał o małym przytyczku w stronę wnioskodawców wotum nieufności dla ministra Sienkiewicza.
Jakoś nie mam wątpliwości, że prawdopodobnie Bartłomiej Sienkiewicz napisał więcej mądrych rzeczy, niż wnioskodawca przeczytał w życiu.
Ja bym w tym wypadku raczej stwierdził, że wnioskodawcy może i mało czytają, ale na pewno potrafią czytać w myślach Kaczyńskiego, który broniąc mediów, sądów oraz prokuratury nie ma na celu obronienia pluralizmu czy demokracji. On po prostu ma na celu ochronić siebie, jak i swoich kolesi przed faktem, iż niedługo trafią już do Wąsika i Kamińskiego. Później już było tylko głosowanie w sprawie Sienkiewicza i oczywiście, tak jak mówiłem na początku, Sienkiewicz zostaje, pisowcy mogą krzyczeć, protestować, zakrzykliwać rzeczywistość, mogą zaginać tę rzeczywistość, ale prawda jest taka, że to pisowcy żyją w alternatywnej rzeczywistości. Tak dokładnie, oni naprawdę żyją w takim matriksie.
Albo, jak to powiedział minister Sienkiewicz, w zhakowanym świecie. W tym ich zhakowanym świecie Duda jest alfą i omegą, Kaczyński nieomylnym carem, ale to tylko ich wyobrażenie. Czy oni, albo może raczej kiedy do nich dotrze, że te czasy się już skończyły? Jak myślicie, kiedy do nich w końcu to dotrze, że bycie carem to już się skończyło? Kolejną ciekawostką Sejmu jest poseł, jeszcze poseł, pan Braun. Paradoksalnie decyzja, iż Bosak zostaje w prezydium Sejmu, jest dobra nie tylko dla Bosaka, ale także dla Konfederacji. Poseł Braun stracił właśnie swój immunitet. Za chwilę zabierze mu się do skóry prokuratura, później sąd. Ale to, co zadziało się wczoraj, może spowodować, iż po pierwsze Braun będzie poza Sejmem, bo jeżeli dostanie zakaz wykonywania funkcji publicznych albo będzie skazany prawomocnym wyrokiem, to z automatu jego mandat się wygasi. Znaczy może nie z automatu, marszałek znów będzie go wygaszał. Ale po pierwsze, tak jak powiedziałem, Brauna nie będzie w Sejmie, a Bosak nie tylko będzie w Sejmie, ale dalej będzie marszałkiem. Tak jak powiedziałem, mi dowcip marszałka Bosaka czasami się podoba. I na koniec, tak jak wam obiecałem, pojawia się jeden z moich ulubieńców, hejter ze Szczecina Matecki.
Czy ma pan jakieś wyrzuty sumienia w związku z tym, że uczestniczył pan w nagonce na posłankę Filiks? Czyli rozumiem, nie ma pan wyrzutów sumienia, żadnych wyrzutów sumienia.
Nie mam żadnych wyrzutów sumienia w tej sprawie. Jeśli pani
Wyobraźcie sobie, że ta mała hejterska myszka, a raczej hiena, dostała od Ziobry z Funduszu Sprawiedliwości dwanaście milionów złotych. Właśnie to ujawnił Donald Tusk.
Pan Matecki to wasz kolega. Stoicie murem za człowiekiem, który otrzymał i wiecie dobrze, co robił. Wiecie dobrze, co robił przez te lata. I otrzymał za to od kogo? Od ministra sprawiedliwości dwanaście milionów dwieście tysięcy złotych.
Powiem wam, że ta kwota nawet mnie oszołomiła i trochę powaliła na kolana. Nie wiem po co, nie wiem na co, nie wiem dlaczego dostał, ale wiem, że na pewno spożytkował te pieniądze na prowadzenie swojej kampanii wyborczej, a także na prowadzenie kampanii hejtu i nienawiści przeciwko nieletnim dzieciom pani poseł Filiks. Co ciekawe, Matecki nie chce rozmawiać w trakcie konferencji. On woli rozmawiać na korytarzu, w zaciszu swojego gabinetu. Człowiek, który powinien siedzieć na ławie oskarżonych, siedzi dzisiaj w Sejmie i nic sobie nie robi z tragedii, którą sam wywołał w życiu pani poseł Filiks. Zaatakowanie nieletniego dziecka. Zaatakowanie jakiegokolwiek dziecka, z czym nigdy nie powinniśmy się zgodzić. I wiecie co? Ja sam mam dwie wspaniałe córki. Gdyby ktokolwiek zaatakował je, spróbował sprowadzić na nie hejt, który mnie nie dotyka, bo ja jestem do tego przyzwyczajony, ale dotknąłby je, Uwierzcie mi, znalazłby się natychmiast na sali sądowej. I zaskoczę was, nie jako oskarżony, ale jako oskarżyciel, bo ja bym siedział po drugiej stronie, trzymając zęby z jego szczęki w swojej ręce. Dzisiaj dziękuję wam za każdą subskrypcję oraz lajka, za każdy komentarz. Mówię wam do widzenia, a raczej do zobaczenia jutro.